Szczęść Boże, siostra Estera.
Siostra Klara.
Jesteśmy siostry Terezjanki, prowadzimy dom pomocy społecznej dla niesamowitych chłopców, niepełnosprawnych intelektualnie. Są to chłopcy od trzeciego do 70. roku życia. Naszym marzeniem i wielkim pragnieniem byłoby powiększyć plac zabaw dla właśnie tych najbardziej chorych, którzy są na wózkach.
W naszej placówce jest obecnie wielu chłopców z niepełnosprawnością ruchową.
Chciałbym mieć huśtawkę, na którym bym jechał wózkiem.
Bo tylko patrzy, jak wszyscy się huśtają, a ty nie możesz, prawda?
Mamy nadzieję, że ludzie, którzy widzą, jak wygląda teraz ten plac zabaw, sprawią, że ich marzenia się spełnią, że będą mogli korzystać z huśtawek, które są przeznaczone dla wózków.
Wierzymy, że tak dużo dobrych ludzi jest dalej i będziecie nam pomagać, a my będziemy bardzo wdzięczni.
Dziękujemy.